Chyba nie ma nikogo. No ale zaczekam. Być może ktoś się zjawi. O, jest Grzesiu. Cześć, Grzesiu. Napisz, czy mnie słychać. Grzesieńku, jak mnie słychać, to daj znać. No dobra, nie będę kombinował, bo to jest już telefon, więc jeszcze zaczekamy chwilę, może ktoś się zjawi, a jak nie, to polecimy z tematem. Ja sobie zapalę. Dzisiaj króciutko, bo przez kilka miesięcy nie było live'ów, transmisji na żywo, bądźmy poprawni. Ale to, co się w ostatnich dniach dzieje i co gdzieś tam mi doskwiera i dotyka, to chyba poruszymy temat właśnie góralszczyzny, skąd ona, jak, gdzie i po co. Historyk ze mnie żaden, regionalista żaden, ale kierując się sercem <clears throat> i wiedzą, którą posiadam, chciałbym parę mitów obalić, które funkcjonują po dzień dzisiejszy, a nawet powiem o zgrozo, są promowane w sposób według mnie ohydny i umniejszający prawdziwemu Podhalu i prawdziwej góralszczyźnie poprzez wędrowne plemiona wołoskie. No więc tak. Zaczynamy. Nie liczy się ilość, liczy się jakość. Cieszę się, Grzesiu, że jesteś. Dawno się nie słyszeliśmy, dawno nie pisaliśmy, ale fajnie, że się uaktywniłeś i dziękuję Ci za to. Skąd i gdzie to Podhale i o co w tym wszystkim chodzi? Od pewnego czasu tworzy się konferencje, tworzy się szlaki poświęcone wędrownemu plemionowi, plemionom z dalekich, odległych Bałkanów, a nawet i może z dalsza, bo tak naprawdę ich etymologii to nikt nie zbadał, skąd oni się wzięli, którzy to około 1500 roku przywędrowali na tereny Podhala i przynieśli ze sobą muzykę, stroje, i kulturę. Nikt nie zada sobie pytania, jaką kulturę mogą mieć ludy wędrowne. Otóż lud wędrowny, nomadzi, wielu innych, nie ma swojej kultury. Ma kultury zaczerpnięte z terenów, gdzie w danej chwili się znajduje. I to jest niezaprzeczalny fakt, który jest pomijany. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że tym boskim, jak niektórzy kreują, wołosom, przypisuje się główną rolę osadnictwa na terenie Gorców, Doliny Dunajca, aż po Żywiecczyznę, bo i dalej, bo po Śląsk oni aż zawędrowali. Nikt nie skupia się na tym, że już pierwsze oznaki ludzkości, pobytu człowieka na terenach dzisiejszego Podhala, dokładnie na terenach Spisza, zostały odkryte w jaskini Obłazowej około 10 tysięcy lat temu. Znaleziono tam wszelkie ślady bytności człowieka nad przełomem Białki i między innymi bumerang, którym oni polowali. Tereny Podhala to nie tak, jak dzisiaj większość myśli, Bukowina, Białka i Zakopane. Nie, tam nie było żadnych osad. Mogę śmiało chyba stwierdzić, do XVII-XVIII wieku. Dopiero XIX wiek przyczynia się do rozkwitu samego Zakopanego, a dokładnie jego końcówka i epidemia cholery, kiedy to Chałubiński, doktor, przyczynia się do tego, że o Zakopanem zaczyna być głośno i zaczyna go promować wśród elity warszawskiej, elity narodu polskiego wtedy pod zaborami, takich jak Sienkiewicz. Bardzo fajnie jest to pokazane w filmie Ród Gąsieniców, polecam, jest to mówione gwarą, ale jest to właśnie fajnie pokazane, ten rozkwit, jak to wyglądało. Natomiast wróćmy do samej historii osadnictwa na terenie Podhala. Na terenie Podhala osadnictwo takie, które jest opisywane, można znaleźć adnotacje dotyczące historii tego miejsca, to jest właśnie dorzecza Białego Potoku i Czarnego Potoku Dunajca, czyli Ludźmierz, Szaflary, a później już Dunajca, Nowy Targ, Waksmund, Ostrowsko i dalej w dół Harklowa, To są polskie wsie. Starszą wsią na tym terenie, po wschodniej stronie Nowego Targu, jest Frydman. Natomiast w tamtym czasie była to wieś, no trudno powiedzieć słowacka, wtedy to były Węgry. I to jest najstarsza wieś na Podhalu obecnie. Pomija się fakt, tworząc różnego rodzaju szlaki wołoskie przez Gorce, najważniejszego szlaku, który już funkcjonował zapewne jeszcze przed państwem polskim, przed powstaniem państwa polskiego, tak zwany bursztynowy szlak, który przebiegał przez Cło, później Stare Cło, Nowy Targ, po obrzeżach pól Waksmundu w stronę przejść granicznych w Jurgowie, przez Gorce starą, w cudzysłowiu Zakopianką, starym szlakiem królewskim, traktem królewskim, przez Stare Wierchy, Rabkę, Kasinę i do Krakowa. Ten fakt jest wymazywany, a jest to bardzo ważny szlak handlowy i osadnictwo powstawało zawsze w miejscach, gdzie byli ludzie. Moja wieś rodzinna Waksmund powstała na zgliszczach osady liczącej zapewne z zapisków cystersów, jakie istnieją, kilka domów. Została ona spalona i na jej miejscu Henryk Brodaty, książę, wydał oficjalną zgodę na polecenie króla Władysława Krzywoustego, nie Kazimierza Wielkiego, o lokacji na prawie magdeburskim wsi w dorzeczu Dunajca, w dolinie Dunajca. Kazimierz Wielki 50 lat później, no 50 nie, 20 lat, bo 1355, a Waksmund 1300 około 30, tą datę przyjmuje się za powstanie wsi Waksmund. Już Kazimierz Wielki nadaje prawa królewskie miastu Nowemu Targowi, który powstał na zgliszczach Starego Cła. Stare Cło natomiast było lokowane w miejscu tuż pod lotniskiem, jeżeli ktoś kojarzy dosłownie tamte tereny, starą mleczarnię. W tamtym miejscu, według badań prowadzonych w latach 70., była 70. albo 60., już nie pamiętam, bo to pradziadek opisuje w książce, były prowadzone, no może nie na wielką skalę, ale były prowadzone badania archeologiczne, natomiast Cło, wcześniejsza osada przed Starym Cłem, było cofnięte troszeczkę bardziej na południowy wschód, na terenach dzisiejszych wsi Waksmund, tak zwanego Miejskiego. Co ciekawe, Wołosi na tym terenie to jest końcówka 1480, mogę się mylić, 1500 rok, czyli już prawie 200 lat po powstaniu pierwszych osad w dorzeczu Dunajca. I cóż ci Wołosi przynieśli? W Waksmundzie krążyły opowiastki o tym, jak to czarni ludzie, brudni, wypasali na polanach owce i toczyły się non-stop z nimi bitki, czyli po prostu bójki. Byli przeganiani, nie reprezentowali sobą nic. Można z tych opowieści tak osądzić. Mieli swoją muzykę, mieli swoje stroje, mieli swoje owce i byli konkurencją dla miejscowych pasterzy, bo ludzie w tych wsiach utrzymywali się z pasterstwa i z tego, co złowili w lasach. Grzesiu, odpowiadając na pytanie, czemu spłonęła wieś, najazd tatarski. Ten, który również spalił Kraków. Dlatego prawdopodobnie zostało spalone Stare Cło i zostało spalone Wilcze Pole. To jest ta data. Stare Cło nie zostaje odbudowane, natomiast cystersi zakładają osadę Waksmund. Przepraszam, mam katar. Nie wziąłem chusteczek, jestem w moim cudzysłowie pięknym studio w piwnicy, ale nie o to, nie nad tym się skupiajmy. Drugą ważną sprawą, która dotyczy wpływu tej wołoskiej kultury, jest to natrętne wmawianie, że oni wymieszali się z miejscowymi. Być może, być może, bo nikt tego nie przebadał, nikt tego nie sprawdził, były jednostki, które zostały zaakceptowane przez miejscowych i pozwolono im się wżenić w którąś z biedniejszych rodzin. Ale to jest tylko być może. Proszę pamiętać, że w tamtych czasach to rodzice decydowali za swoje dzieci, z kim, gdzie i kiedy będą się żenić. Na pewno dziewczyna czy chłopak nie mógł sobie wybrać kobiety. Tym bardziej, że czytając troszeczkę historii Wołosów, byli to sami mężczyźni. Oni nie prowadzili ze sobą haremów, oni nie prowadzili ze sobą kobiet. To byli ludzie, którzy szli w dany teren i mieli wrócić do miejsca, z którego się wywodzili, często tego nie robiąc. Być może gdzieś tam po drodze dołączały do nich kobiety, oczywiście sprawy damsko-męskie, czyli potrzeby fizjologiczne musiały być zaspokajane. Mam na myśli tutaj stosunki płciowe, więc być może jakieś kobiety z nimi były, natomiast oni wędrowali, oni szli, oni nie osadzali się na miejscu, więc mówiąc o wpływie kultury, według mnie jest to nadużycie. Faktyczne tereny Podhala to właśnie jest to pierwsze osadnictwo, czyli Nowy Targ, Waksmund, a przede wszystkim Szaflary, Ludźmierz i Ostrowsko, Pyzówka, te rejony. Później powstają inne wsie w dorzeczach, kiedy szlaki handlowe rozchodzą się, kiedy Nowy Sącz staje, Stary Sącz, przepraszam, staje się miastem ważnym, kiedy w Krościenku powstaje zamek i również staje się to ważna osada, gdzie Jadwiga Śląska przyjeżdżała, przebywała tam, przejeżdżając przez notabene Waksmund, rozsądzając spory pomiędzy Nowym Targiem a Waksmundem. Były to takie zaszłości, które funkcjonują po dzień dzisiejszy. Nie wiem, czym kierują się osoby wpajające piękne mowy, idee o właśnie tych Wołosach, o tym takim plemieniu bliżej niezidentyfikowanych ludzi, którzy szli. Nie zachowały się żadne zapiski, nie zachowały się żadne informacje dotyczące tego, by oni zostali na terenach Gorcu. Przynieśli ze sobą muzykę, oczywiście nie kwestionuję tego, przynieśli ze sobą również swoje stroje, które zapożyczali z terenów, przez które przechodzili. Byli kolorowo ubrani, byli barwni, natomiast my, jako górale, już w tamtym czasie zapożyczaliśmy stroje od swoich sąsiadów Węgrów. A to jest również pomijane. Mówi się w budownictwie o stylu zakopiańskim. To jest kolejne robienie mitu, bo styl zakopiański jako taki wprowadził bodajże Witkacy.
A co było wcześniej? Przecież wcześniej powstawały domy drewniane ze szczelistymi dachami. Pomija się styl gorczański, który jest przepięknym i nietypowym stylem, który różni się znacząco od zakopiańskiego, a zakopiański jest to mieszanka różnych stylów, nawet i krakowskiego. Chcąc wracać do korzeni, trzeba pamiętać o tym, co wspominam. Mówiłem, że to będzie króciutki live'ik i tak też będzie dłuższy w tej tematyce. Będę chciał się przygotować konkretnie. Natomiast ta góralszczyzna, ta kolebka góralska to nie jest Podtatrze samo. To są właśnie podnóża Gorców. To jest królewskie miasto Nowy Targ, to jest królewska wieś Waksmund, bo Waksmund był lokowany jako królewska wieś, dlatego ma w herbie góry i dwa klucze, czyli symbol niezależności. To jest Ludźmierz, który był pierwszą wsią polską na tym terenie lokowaną przez cystersów. Tam powstał klasztor cysterski. Szaflary, które były znaczące. Moje sąsiednie Ostrowsko, czyli mówię tu moje sąsiednie, sąsiad ze wschodniej strony od Waksmundu. Harklowa, bardziej wysunięta na wschód, a przede wszystkim najstarszy jest Frydman, spiska wieś, kiedyś węgierska, z naleciałościami, które są po dzień dzisiaj widoczne w stylu i budownictwie i zabytkach, które tam zostały. Grzesiu, tak, mowa o świętej Jadwidze Księżnej, nie królowej. Królowa z legendy, która głosi, miała możliwość rozsądzania jednej ze spraw pomiędzy Nowym Targiem a Waksmundem, ale to jest legenda, to nie jest udokumentowany fakt. Przebywając w karczmie u Bożanka, wysłała swoich gońców do sołtysów wsi. Taka legenda panuje w Waksmundzie. No i gońcowie przyjechali do sołtysa, zebrała się starszyzna wsi, no i mówią, że królowa zaprasza ich do karczmy, żeby rozsądzić ten spór pomiędzy Waksmundzianami a mieszczanami. Na co sołtys odpowiedział posłańcowi, że jak ona tako królowa, to my tacy królewicze i my nigdzie nie pojedziemy. I tym sposobem Waksmund utracił grunty, do których rościł sobie prawa. Na temat tych gruntów to ja jeszcze wrócę w którymś z live'ów, bo to jest fajny temat i temat mojej wsi chciałbym bardzo zgłębić na podstawie książki napisanej przez pradziada, która nigdzie nie jest publikowana i nigdzie jej nie dostaniecie. Ale jest to jedyne źródło, na którym opierali się tacy badacze jak Profesor Waksmundzki, Jacek, magister Waksmundzki, historyk, który zmarł kilka lat temu. Na temat II wojny światowej i okresu powojennych wielu historyków Instytutu Pamięci Narodowej, w tym Maciej Korkuć. Natomiast wcześniejsze dzieje są poparte na dokumentach przepisywanych z tych, których pradziadowi udostępniono w muzeum na Wawelu, więc są to przepisywane z rękopisów, oryginałów, dokumenty do tej książki. I na tym poprzestanę, bo to będzie temat naprawdę, naprawdę fajny. Natomiast ten live potraktujcie jako taką zajawkę do przygrywki o tym, co faktycznie będę miał do powiedzenia o Wołosach i o faktycznej lokacji i tej góralszczyźnie, która jest pomijana, która jest jakby wypierana ze świadomości lokalnej, a mieszkańcy z tym nic nie robią. Przez Gorce biegnie szlak wołoski, no świetnie, super, ekstra, fantastycznie, ale ja się pytam, gdzie jest ten stary, pierwotny szlak bursztynowy, tak ważny w historii Polski, na którego legendzie zbudowano Janosika, zbudowano zbójów góralskich i faktycznie oni grasowali, bo te tereny były bardzo trudne i niedostępne dla ludzi. Jedną może rzeczą taką namacalną, co może przynieśli Wołosi, ale też niekoniecznie, jest piszczałka, na której uczę się grać, ale wydaje mi się, że już w tamtych czasach moi przodkowie czy protopraści rodów waksmundzkich znali ten instrument i pewnie na nim grywali. Pozwólcie, że wam troszkę przyfałszuję, bo się nauczyłem, a chcę się pochwalić, więc trudno nie pokazać tego. Jest to baciarska przygrywka, na którą nauczył mnie mój dobry znajomy Łukasz Gromada, który uczy mnie grać na tym instrumencie, za co mu serdecznie dziękuję, a przede wszystkim uczy moją córkę gry na skrzypcach. A więc na zakończenie króciutka przygryweczka baciarska z terenów gorczańskich, z tej kolebki góralszczyzny oraz podhalańskich zbój.
Tym kończymy tego live'ika. Powtarzam, to jest dopiero przygrywka do tego, co chce się przygotować, by zgłębić historię dokładnie na podstawie książki pradziadka oraz tych wszystkich informacji, które tam się znajdują, oraz osób, na które on się powoływał, by nie być gołosłownym, by zacząć odkłamywać, a być może uda się sprowokować debatę dotyczącą osadnictwa w dorzeczu Dunajca i wpływu Wołosów na to osadnictwo, bo wydaje mi się, że był on bardzo nikły, a podobna konferencja miała miejsce w Nowym Targu, za co profesor mówiący o tym, co ja teraz, został zbesztany przez prelegentów. Do zobaczenia, trzymajcie się. W piątek 19:30 wlatuje nowy film w tematyce pszczelej z ostatniego ocieplania uli wraz z dziećmi, co dla mnie jest ważne, i wątek historyczny tam też się pojawi, związany z II wojną światową. Do zobaczenia, dziękuję, że byliście, serdecznie pozdrawiam i zapraszam na kolejnego live'a za 2 tygodnie. Cześć!